Poseł. Bardzo dziękuję panu posłowi, a teraz na dwie minuty pani poseł Handzlik, proszę.
Panie Przewodniczący, Pani Komisarz, Szanowni Państwo. Na wstępie pragnę podziękować mojemu koledze Andreasowi za pracę włożoną w wypracowanie tego projektu. On chyba wie najlepiej, iż nie było to łatwe zadanie. Przy pracach nad dyrektywą często podkreślaliśmy, jak jest ona ważna dla samych konsumentów, ale także dla handlu, a w szczególności dla handlu elektronicznego oraz transgranicznych zakupów. Konsumenci, korzystając z zakupów w sieci, chcą mieć przede wszystkim gwarancję, iż zamówione przez nich towary czy usługi zostaną do nich dostarczone i że będą odpowiadały deklarowanej jakości. Dlatego powinniśmy zagwarantować jasność i przejrzystość przepisów chroniących konsumenta. Nie powinniśmy jednak w tej dyskusji zapominać o przedsiębiorcach oczekujących przepisów nie będących dla nich obciążeniem. Czy zdołaliśmy pogodzić interesy konsumentów z interesami przedsiębiorców w pracach nad tą dyrektywą? Moim zdaniem prawie dwuletnie dyskusje przybliżyły nas do celu, ale tego celu nie osiągnęły. Sądzę, że konsumenci europejscy zyskaliby dużo więcej na maksymalnej harmonizacji przepisów. Dużo łatwiej byłoby też firmom działającym w obszarze handlu elektronicznego. Cieszę się jednak, iż w kilku kluczowych kwestiach udało się znaleźć rozwiązania, które doskonale odpowiadają na potrzeby konsumentów, godząc jednocześnie realia prowadzenia biznesu. Pragnę jako przykład wskazać zapisy mówiące o czternastodniowym terminie przysługującym konsumentom na wycofanie się z umowy. A z drugiej z zadowoleniem przyjmuję poprawkę dającą przedsiębiorcy możliwość uzależnienia zwrotu sumy od dostarczenia przez konsumenta dowodu wysłania towaru. Jest to niezbędne rozwiązanie w tej dyrektywie wskazujące, że w pewnych przypadkach obok obowiązków przedsiębiorcy mamy także obowiązki po stronie konsumenta. Na koniec pragnę zachęcić Radę i Komisję Europejską do poszukiwania ambitnego porozumienia. Dziękuję za uwagę.
Señora Handzlik, tiene la palabra por.
Dziękuję pani Handzlik. Półtorej minuty teraz pani Vergnaud.
Panie Przewodniczący, Panie Komisarz, Szanowne Koleżanki i Koledzy, chciałabym przede wszystkim pogratulować sprawozdawcy, panu Schwabowi i wszystkim sprawozdawcom cieniom, pani Gebhardt.